Empik Go. Najlepsze audiobooki i e-booki w jednym miejscu. Subskrybuj nasz kanał i zawsze bądź na bieżąco.
Empik Go zaprasza do wysłuchania słuchowiska autorstwa Roberta Oldmana zatytułowanego Hotel z piekła rodem. W roli głównej Paweł Wolak. W pozostałych rolach Małgorzata Rożniatowska, Maja Strzelczyk, Anna Szpaczyńska, Julia Chatys, Grubson, Magda Kubicka, Michał Pałubski i Przemek Corso. Reżyseria Przemek Corso i Jan Kwapisz. To słuchowisko zawiera treści przeznaczone wyłącznie dla osób dorosłych. W słuchowisku mogą występować wulgaryzmy, przemoc, seksualność oraz tematy kontrowersyjne. Jeżeli nie jesteś osobą dorosłą lub nie czujesz się komfortowo wobec tych treści, zalecamy, abyś przerwał bądź przerwała słuchanie.
Wszystkie historie opowiedziane w tej książce wydarzyły się naprawdę. Wierzcie lub nie.
Kiedyś myślałam, że to ściemy. Zwyczajne miejskie legendy. Takie hotelowe bajdurzenie. Ale później sama zaczęłam pracować w hotelu i wiecie co? Teraz jestem w stanie uwierzyć już we wszystko. Dosłownie we wszystko.
Czwartek. Quo vadis, panie dyrektorze?
Pani Jadzia, 90-kilowa szefowa pań pokojowych, miód na moje serce, moja opoka, kobieta, bez której ten hotel już dawno by się zachwiał w posadach i zawalił, była tak rozwścieczona, że znowu zanim cokolwiek powiedziałem, trwałem przez kilka długich sekund w absolutnej ciszy. To się działo naprawdę. Wydawało mi się, że słyszę, jak wali jej serce. Widziałem w jej oczach żądzę mordu. Często dla poprawy humoru wyobrażałem sobie, jak pani Jadzia na jakichś tam swoich dożynkach albo barbórkach, a czy chuj wie gdzie spędza prywatnie czas, nokautuje i wybija zęby rosłym, podpitym facetom, którzy tylko ośmielili się na nią krzywo spojrzeć. I po raz pierwszy dotarło do mnie, że to w sumie bardzo prawdopodobne. Tylko że tym razem ja byłem jej celem, a i tu musicie mi uwierzyć na słowo, naprawdę nie chciałem dostać w mordę od pokojowej.
Pani Jadziu, zacząłem spokojnie. Chciałem porozmawiać z nią jak najbardziej rzeczowo. Bardzo proszę, niech się pani uspokoi. Proszę, niech pani usiądzie. O, niech się pani wody napije i niech mi pani opowie wszystko, ale na spokojnie. Kto się... Urwałem, szukając odpowiedniejszego słowa niż to na Z. Zesrał? Powtórzyła soczyście. No, słowo honoru brzmiała jak chodząca oczyszczalnia ścieków. No mówię panu, panie dyrektorze, ten debil spod 217. Czego pan nie rozumie? Patrzyłem na nią z absolutnym brakiem zrozumienia. Musiała się zorientować, patrząc mi w oczy, że kompletnie zidiociałem. Chciałem zapytać, ale jak to? Ale od razu pomyślałem, że dla kogoś takiego, jak pani Jadzia, pytanie byłoby równoznaczne z ale czym? A wtedy byłbym już pogrążony, bo na pewno błyskawicznie i bardzo obrazowo by mi to wytłumaczyła. Pani Jadziu, ale ja panią bardzo, bardzo proszę. Wpada tutaj pani jak jakieś tornado, zacząłem, chcąc opanować sytuację. Moje dziewczyny nie będą tego sprzątać, przerwała mi stanowczym głosem. Basta, od co? Chrząknąłem, lekko zakłopotany. Bardzo przepraszam, a kto ma to posprzątać? Zapytałem kąśliwie. Ja? Tak, <laughs> zdecydowanie zaczynałem panować nad sytuacją. Urodzony dyrektor. Ave Cezar, ave ja. <laughs> To ją trochę zaskoczyło, ale nie na tyle, żeby przestała na mnie nacierać. Panie dyrektorze! Pani Jadziu, panie dyrektorze! Pani Jadziu, ile nasz gość z pokoju 217 ma lat? A? A co to ma kurna do rzeczy? Obruszyła się. Ma i to dość dużo, odparłem rzeczowo i wyprostowałem się trochę. Jeżeli pan z 217 ma 80 lat, to chyba powinna mu pani odpuścić, pani Jadziu, prawda? I wykazać się zrozumieniem, empatią jakąś. Pani Jadziu, no co pani tak na mnie patrzy? Wyczuwam w pani spojrzeniu wrogość i powiem, że nie za bardzo mi się to podoba.
Znowu oczyma wyobraźni zobaczyłem, jak szefowa pokojowych wali kogoś w pysk, a ten ktoś wypluwa zęby w zwolnionym tempie, jak w jakimś filmie akcji czy coś. Jest w pana wieku. Fuknęła oskarżycielsko w taki sposób, jakbym miał mieć wyrzuty sumienia, że byłem po 40. I co to w ogóle ma do rzeczy? Pan raczej nie sra, gdzie popadnie. Zażenowany jej reakcją potarłem opuszkami lewej dłoni czoło. Pani Jadziu, sapnąłem. Wiecie, na ile sposobów można wypowiedzieć pani Jadziu? Na milion. Cały czas znajdowałem nowe sposoby, od błagalnego po zmieszany albo podszyty kapitulacją. I to nawet nie była zasługa jej imienia, raczej tego, kim była pani Jadzia i jaką budowała wokół siebie aurę. Bogaty facio w garniturze cały czas podrywa barmanki, szasta forsą i zamawia sobie jakieś małolaty do pokojów, a później w nich sra i zostawia nam to do posprzątania. W pokojach? Wydukałem. A to pani Jadziu, czy to się zdarzyło już wcześniej? No mówię, że debil! Powtórzyła w taki sposób, jakbym był jakimś tumanem. Często przyjeżdża i zawsze sra do wanien. Moje dziewczyny nie będą już tego sprzątać. Zżygać się można. Koniec, nie zgadzam się na więcej. Jak Karola z recepcji jest taka mądra, to proszę bardzo, niech sama sprząta. Karola? Zdziwiłem się. Przecież Karola to jedna z naszych najlepszych pracownic. A co ona niby ma z tym wspólnego? Co powiedziała? No jak to co? Zarechotała bez cienia wesołości i otarła perlący się na czole pot grubym przedramieniem. No powiedziała, żebyśmy posprzątały, a my nie będziemy. Rzuciłem okulary na blat swojego biurka, podrapałem się nerwowo po głowie, a później ostatni raz zerknąłem w kierunku tabelek Excela na ekranie służbowego komputera. Nagle przestały wydawać mi się takie złe.
Pani Jadziu, dlaczego, skoro facet seryjnie sra, podpowiedziała. Dziękuję, dziękuję pani Jadziu, tak. Dlaczego, skoro ten ktoś debil? Dziękuję, dziękuję pani Jadziu, wystarczy już. Poprosiłem ją i wykonałem uciszający gest w jej kierunku, zupełnie jakbym obniżał suwak głośności w radiu. Dlaczego, skoro ten ktoś seryjnie zanieczyszcza nam łazienki w pokojach, ja dowiaduję się o tym dopiero dzisiaj? I to od pani, a nie na przykład od Karoli, Jacka, Zbyszka, Oli, Justyny. Czy wyście wszyscy poszaleli? A bo ja wiem? Zapytała retorycznie. Bo płaci, daje napiwki, tylko że własnej dupy nie potrafi utrzymać w spodniach. Znowu chrząknąłem. <clears throat> Pani Jadziu, mówiła pani, że zamawia kobiety? Tak, małolaty, dziwki. Przełknąłem nerwowo ślinę. Pani Jadzia sprawiała wrażenie, jakby potrafiła zjeść konserwę razem z puszką. Bardzo obrazowo to pani przedstawia. Dziękuję. A co ja się będę pierdoliła w tańcu? Panie dyrektorze, mówię jak jest. Wziąłem głęboki oddech i ukryłem twarz w dłoniach. Kiedy poczułem, że się duszę, wypuściłem powietrze przez zęby i spojrzałem na szefową pokojowych. Pani Jadziu, błagam, niech się pani trochę hamuje. Co za słownictwo! Nie jesteśmy w przydrożnym barze. No to, co pani mówi, jest ważne, doceniam, że przyszła pani z tym do mnie, ze swoim problemem, ale ja, pani Jadziu, jako dyrektor tego hotelu, postaram się ten problem rozwiązać, no, ale błagam, bez przekleństw. No ja wiem, że nie jesteśmy w barze przecież, zaczęła, jakby to było oczywiste. W barze się nie Pani Jadziu. Podniosłem głos i podniosłem się z miejsca, opierając o blat swojego biurka kostkami zaciśniętych pięści. No dobrze, już dobrze. Mówię jak jest. I on, zacząłem ostrożnie, czując nagle przytłaczające zmęczenie. Quo vadis, panie dyrektorze?
Tak, zagadnęła. I co on tym dziewczynom w naszych pokojach? Wydusiłem z trudem. Wzruszyła ramionami i podparła się pod boki jak rosyjski niedźwiedź cyrkowy. A bo ja wiem! Ludzi już dawno pojebało, panie dyrektorze, no. Wszyscy tacy mądrzy, a do kościoła nie chodzą? Srają na siebie? No nie wiem, nie wiem, skąd mam wiedzieć? Sodomia, Gomoria. O, i szczerze mówiąc, w ogóle mnie to nie interere. Tylko że ani ja, ani moje dziołchy nie będziemy tego kolejny raz sprzątać. I tak mamy ciężko, pan nawet nie wie, co się w tych pokojach czasami wyczynia, więc nie, basta, koniec. Nerwowo podrapałem się po głowie. No właśnie, pani Jadziu, najwyraźniej nie wiem. Ja chyba bardzo mało wiem. Rozłożyłem ręce w geście, który miał ją udobruchać, pokazać jej, że jestem po jej stronie i że nie mam nic do ukrycia. Niestety socjotechniki z książek i ze szkoleń, na które wydałem majątek, okazały się jak zwykle bezużyteczne. No, potwierdziła moje najgorsze obawy. Co no? No, że no. Powtórzyła i wykonała niejednoznaczny ruch dłonią. Że mało szef w sumie wie. No to co teraz szef rozporządzi? Niechętnie, jak za karę, ruszyłem się ze swojego miejsca. Pani Jadziu, niech mnie pani tam po prostu zabierze i mi to pokaże. Lata spędzone w Stanach Zjednoczonych, praca dorywcza, wolontariat, w końcu 5 lat studiów, praca magisterska o klientach biznesowych w branży hotelarskiej, kursy, szkolenia, 10 lat w zawodzie i co? Gówno, powiedziała pani Jadzia. Ale widzę przecież, pani Jadziu, proszę, niech się pani zlituje, szepnąłem. No co? Zdziwiła się. Przecież ja, pani Jadziu, ja widzę, że to jest gówno, szepnąłem bardziej stanowczo. Nerwowo poprawiłem mankiety swojej białej koszuli, poluzowałem krawat, a później wsadziłem ręce głęboko do kieszeni marynarki. Chrząknąłem. No dobra, pomyślałem, idealny podręcznikowy stolec. Nie wiem, co ten facet musiał jeść, ale nie pamiętam, kiedy ostatni raz tak się wypróżniłem. Panie dyrektorze!
Tak. Co robimy? Pani Jadzia była stanowcza. Zanim się zorientowałem, wyczułem za sobą obecność pokojowych. 7 pań w różnym wieku, od najmłodszej 17-latki do najstarszej, której twarz wyglądała, jakby kobieta przeżyła pierwszą i drugą wojnę światową. Wszystkie w naszych hotelowych uniformach, wszystkie czekające na moją decyzję. Zupełnie jakbyśmy podejmowali ważną decyzję strategiczną dla całej marki, a nie stali nad zasraną wanną. Trzeba, zacząłem oczyma wyobraźni, widząc, jak zaczynają mnie linczować, trzeba zrobić charge za dodatkowe sprzątanie. Cisza. I trzeba to posprzątać, tak, no. Zesrał się, to niech płaci, oznajmiłem. Pani Jadzia nie była zadowolona, kiedy próbowałem wyjść z łazienki i zastąpiła mi drogę. Pani Jadziu, byłem wyraźnie zaskoczony jej zachowaniem. Przez chwilę przeszło mi przez myśl, że była tak wielka i tak silna przy mnie, że gdyby tylko chciała, mogłaby mnie połamać albo zgwałcić. A ja mógłbym co najwyżej piszczeć, jak gumowa zabawka. Panie dyrektorze, zaczęła uprzejmie, ale w jej głosie czaiła się groźba. Stałem tak blisko niej, że dosłownie widziałem, jak rosną jej wąsy. Straszne. Pani Jadziu, proszę raportować mi o takich sytuacjach, dodałem rzeczowym tonem. Obiecuję, że będziemy naliczać paniom premię za takie przykre sytuacje. Od dzisiaj, od teraz, drogie panie, już zawsze. Spojrzałem w kierunku 7 pokojowych, które słysząc o dodatkowych pieniądzach, odetchnęły z ulgą. Jadzia, przywódczyni tej pojebanej wioski Amazonek, wywalczyła im dodatkową gratyfikację. Niech żyje Jadzia, hurra! Obciążymy temu klientowi kartę, dodałem, próbując objąć wszystkie pracownice wzrokiem. Jadzia się odsunęła, a ja mogłem wyjść.
Panie dyrektorze... Usłyszałem, kiedy blady ze ściśniętym gardłem wyszedłem już prawie na korytarz. To była najmłodsza pokojówka, ta 17-latka. Tak? Ten facet jeszcze jest w hotelu. On się nie wymeldował. Zmarszczyłem brwi. Jest w hotelu? Mówisz, że jest w hotelu? Tak, w restauracji. Zerknąłem na zegarek, a później posłałem jej porozumiewawcze spojrzenie. Wiedziałem, co muszę zrobić, żeby zyskać szacunek swoich pracowników. To było prostsze, niż mogło się wydawać. Musiałem zadać sobie pytanie, co na moim miejscu zrobiłaby pani Jadzia, a później właśnie to zrobić. Drogie panie, zajmę się tym, oznajmiłem stanowczo, a chwilę później, wychodząc na korytarz, wpadłem wprost na pijanego Anglika. Co tam się odwala? Zabili kogoś? Zapytał bełkotliwie, patrząc na 7 kobiet nad moim ramieniem. Siemka laseczki! Nic się nie stało, proszę pana, zapewniłem go, przechodząc płynnie na angielski. Proszę iść, nie ma tu nic ciekawego. Ile lasek! Zauważył z uznaniem. Tak, przepraszam pana najmocniej, może idzie pan na dół? Oj, stary! Rzucił bełkotliwie w moim kierunku i złapał mnie za ramię. Posłałem mu tylko pytające spojrzenie. Stawiam stówę, że ktoś się zesrał w tamtym pokoju. Zesrał się, nie? <laughs> Mam rację. Zazgrzytałem zębami i wyślizgnąłem się z jego uścisku. Człowieku, jest 10:00 rano, a ty jesteś pijany. Ogarnij się, powiedziałem po polsku, próbując ukryć irytację. Co opowiedziałeś? Wybełkotał. Powiedziałem, że... Powiedziałem... Co się dzieje w naszym hotelu, zostaje w naszym hotelu, wyjaśniłem usłużnie. Usłyszawszy to, zarechotał, czknął i boleśnie klepnął mnie w plecy. I dlatego kocham Polaków. Jesteście najlepsi i wiecie, jak się dobrze bawić. No tak, niestety.
Hotel Relaks był położony pod Warszawą, w otoczeniu zieleni, stawów i kilku pomniejszych hoteli i ośrodków, które ofertę kierowały do grup, wycieczek, rodzin szukających chwili wytchnienia. Podobało mi się to, ponieważ z jednej strony oferowaliśmy wszystko to, co miała do zaoferowania stolica, bo do centrum można było dostać się w niecałe 3 kwadranse, ale mieliśmy tę przewagę, że otaczała nas cisza. Prezesi, wiecznie wykłócające się małżeństwo Polaków z Poznania, sporo zainwestowali w nasze 4 gwiazdki. Więc poza 4 setkami pokoi, niezłą strefą spa z basenem, pubem irlandzkim, restauracją, 2 salami weselnymi i 4 w pełni wyposażonymi salami konferencyjnymi, planowali postawienie jeszcze kortu tenisowego. Nie podobał mi się ten pomysł. Uważałem, że to przesada i ograniczenie przestrzeni. Poza tym kort przy pełnym obłożeniu hotelu byłby tylko ciekawostką i poza kolejną podstroną na stronie www, pozornie poszerzającą ofertę, nie mógłby stanowić żadnej karty przetargowej. Relaks liczył 3 piętra, a z wyglądu przypominał duży pałacyk z szerokim podjazdem i parkingiem od frontu i z boku budynku. Tak, aby każdy przejeżdżający główną ulicą mógł z łatwością dostrzec samochody klasy biznes. Tak, jesteś we właściwym miejscu. Chociaż szczerze mówiąc, przypadkowych gości, tak zwanych ad hoc, mieliśmy niewielu, albo żadnego. To w większości przypadków były rodziny z dziećmi, grupy zorganizowane, wycieczki, uczestnicy różnorakich imprez okolicznościowych, weselnicy i tak dalej. Osoby z portfelem albo takie, które chcą się poczuć jak osoby z portfelem, które dokładnie zaplanowały swoją rezerwację. Szczerze? Byliśmy idealni dla ludzi, którzy przyjeżdżali w interesach do Warszawy, ale nie chcieli być pożarci przez miasto. Albo dla takich, którzy wyrwali się z miasta, żeby odetchnąć, zabawić się i zaznać względnej prywatności w otoczeniu zieleni. Bez wszechobecnych kamer czy neonowych spojrzeń i refleksów świetlnych w przeszkleniach budynków. U nas było inaczej. U nas, zaraz choć pod Warszawą, słychać było śpiew ptaków i widać było gwieździste niebo.
Kiedy zacząłem pracę w Relaksie, od razu zwróciłem uwagę na okropną nazwę, która kojarzyła mi się z barakiem gdzieś nad polskim morzem. A później się przyzwyczaiłem. Tak samo jak do gzymsów i niepasującego do nich przeszklenia bezpośrednio nad głównym wejściem. Na początku myślałem, że tak naprawdę szczytem szczytów byłyby jeszcze kiczowate gipsowe lwy przy wjeździe na teren. Ale na szczęście nikt nie wpadł na ten pomysł. Zresztą od kiedy zacząłem pracę jako dyrektor, obiekt wypiękniał, a nasz model biznesowy przyniósł oczekiwane przeze mnie rezultaty. Grupy, grupy, grupy i jeszcze raz grupy. Nawet nasza bezpośrednia konkurencja, czyli trzygwiazdkowy, o wiele mniejszy hotel, bez strefy spa, basenu i ogrodu, znajdujący się kilkaset metrów od nas, szybko to zauważyła i zaczęła dostosowywać się do praw rynku i naszego pomysłu na obsługę grup. Po czasie nawet zmieniła nazwę. Co prawda nadal uważałem, że jeszcze większy relaks to przesada i brzmi idiotycznie, ale moim zdaniem i tak było to lepsze niż nazwa okolicznego ośrodka wypoczynkowego, gdzie śpiewają raki. Raki zawsze budziły we mnie niepokój. Równie dobrze placówka mogłaby się nazywać Zaśnij i umrzyj. A trzy gwiazdki jeszcze większego relaksu? Cóż, jednym z sekretów naszej branży było to, że często gwiazdki nic nie oznaczały albo oznaczały coś innego dla każdego. Nie wierzycie? O, to spróbujcie to wygoglować. Księga standardów często była pisana palcem po wodzie. Na szczęście nie u nas. A przynajmniej wierzyłem w to, zanim dowiedziałem się, że ktoś nam regularnie sra do wanny i że pokojowe się o to wściekają. Wiecie, co było gorsze od całej tej sytuacji? Ewentualna zemsta tych kobiet.
Empik Go. Najlepsze audiobooki i e-booki w jednym miejscu. Subskrybuj nasz kanał i zawsze bądź na bieżąco.